Wielka rezydencja stała na skraju miasta niczym cichy pomnik bogactwa i władzy. Za jej wysokimi żelaznymi bramami mieszkał mężczyzna, któremu należała połowa wieżowców w mieście, człowiek, którego podpis mógł zmienić los firm z dnia na dzień. Jednak mimo całego swojego majątku, mimo marmurowych podłóg i złotych żyrandoli, które wypełniały jego świat, nosił w sobie ranę, której pieniądze nie mogły uleczyć. Jego córka Zosia uważana była za niewidomą. Od momentu, gdy była maluchem, lekarze to potwierdzili. Nigdy nie śledziła wzrokiem światła, nigdy nie sięgała po kolory, nigdy nie odpowiadała spojrzeniem, gdy jej ojciec próbował sprawić, by się uśmiechnęła. Milioner, pan Kowalski, zbudował swoje życie wokół tej bolesnej prawdy. Kupił jej najlepsze książki w alfabecie Braille'a, wynajął najbardziej wykwalifikowanych opiekunów i zamknął swoje serce za murem poczucia winy. Obwiniał się za to, że nie było go przy narodzinach Zosi, za pozostawienie jej matki samej w tych delikatnych pierwszych miesiącach. Zanim spróbował to naprawić, było już za późno. Jego jedyne dziecko, jego jedyna nadzieja, nigdy nie zobaczy jego twarzy. I tak rezydencja stała się zimna, wypełniona służbą poruszającą się jak cienie i ojcem, który topił swoje emocje w spotkaniach zarządu i biznesowych rozmowach. Zosia, ubrana w doskonałe sukienki, ściskała swoje zabawki i błąkała się w milczeniu po korytarzach. Wszyscy przyjęli tę historię. Wszyscy wierzyli w to, co powiedział lekarz. Wszyscy oprócz pokojówki. Zanim zabiorę was głębiej w tę historię o złamanym sercu, odkryciu i odkupieniu, mam małą prośbę. Jeśli wierzysz w życzliwość, w cuda i w drugie szanse, proszę polub ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje nadziei i zasubskrybuj nasz kanał Kącik Życzliwości. Wasze wsparcie pomaga nam rozprzestrzeniać więcej historii, które przypominają światu o współczuciu i miłości. Pokojówka miała na imię Klara, młoda kobieta po dwudziestce, która dorastała mając w kieszeniach niewiele więcej niż determinację. Pracowała długie godziny, szorując marmurowe podłogi, które odbijały jej zmęczoną twarz i odkurzając meble, na które nigdy nie mogłaby sobie pozwolić. Jednak Klara nosiła w sobie światło, którego ubóstwo nie mogło zgasić. Traktowała Zosię nie jako pacjentkę godną litości, ale jako dziecko zasługujące na ciepło, śmiech i przyjaźń. Od pierwszego dnia Klara zauważyła coś, na co inni wydawali się ślepi. Gdy wchodziła do pokoju niosąc tacę, głowa Zosi lekko się obracała, zanim Klara wydała jakikolwiek dźwięk. Gdy układała świeże kwiaty w wazonie, wzrok Zosi zatrzymywał się na jasnych płatkach o bicie serca dłużej, niż mógłby to wyjaśnić przypadek. A raz, gdy Klara przypadkowo upuściła lśniącą spinkę do włosów na dywan, oczy Zosi mignęły w dół, jakby śledząc jej blask. Klara nie odważyła się o tym mówić na początku. Kim ona była, pokojówka zarabiająca ledwo wystarczająco, by wyżywić młodsze rodzeństwo w domu, by kwestionować słowa lekarzy i przekonania człowieka tak potężnego jak pan Kowalski.
Ale jej serce szeptało to, czego jej wargi nie mogły wypowiedzieć. Zosia mogła widzieć. Może niedoskonale, ale wystarczająco. Dni zmieniały się w tygodnie, a Klara zaczęła testować swoje ciche podejrzenia. Układała zabawki pod różnymi kątami, obserwując, jak ręka Zosi bezbłędnie sięgała po tę, która lśniła w promieniu słońca. Trzymała latarkę, udając, że sprząta, i zauważyła subtelne zwężenie się źrenic Zosi. Każdy znak pogłębiał jej przekonanie, ale też wypełniał ją strachem. Jeśli się myliła, mogła stracić pracę. Jeśli miała rację, to straszliwa prawda była ukryta pod latami milczenia. Punkt kulminacyjny nadszedł pewnego złotego popołudnia, gdy wysokie okna rezydencji zalewały pokój zabaw światłem dziennym. Zosia siedziała w swojej czerwonej sukience, pluszowego misia tulącego się w jej ramionach. Klara delikatnie skierowała małą latarkę w stronę jej oczu, nie by ją przestraszyć, ale by jeszcze raz zobaczyć, czy jest iskra życia. I tam była migotanie życia, odbicie światła, dowód, że wzrok nie został utracony. Klara wstrzymała oddech, jej dłonie drżały z niedowierzaniem. Szepnęła w swoim sercu, to dziecko nie jest niewidome. Została uwięziona w historii, która nie jest jej. W tym samym momencie kroki rozległy się na wypolerowanej podłodze. Pan Kowalski stanął w drzwiach, jego elegancki garnitur kontrastował z jego zmęczonymi oczami. Zamarł, obserwując Klarę z latarką w ręku, niewinna twarz Zosi zwrócona w stronę światła. Burza podejrzeń wypełniła jego wyraz twarzy. Ale to, co zobaczył następnie, złamało coś w jego wnętrzu. Oczy Zosi, szeroko otwarte, żywe, lśniące, podążające za promieniem. Powietrze stało się ciężkie. Klara bała się, że wszystko zrujnowała. Ale to Zosia przerwała ciszę. Uśmiechnęła się lekko i wyciągnęła rękę w stronę światła, jej mały głosik drżał, gdy powiedziała, jest tak jasne. Pan Kowalski cofnął się chwiejnie, jego serce waliło. Przez lata akceptował ślepotę jako fakt, niosąc poczucie winy jak łańcuchy wokół swojej duszy. Usłyszeć te słowa, zobaczyć reakcję swojej córki, czy to możliwe? Czy to mogło być prawdą? Jego kolana osłabły i po raz pierwszy w życiu potężny milioner poczuł się bezsilny. Klara stanęła dumnie, jej głos był pewny, choć serce biło jak szalone. Wyjaśniła wszystko, co zaobserwowała, subtelne ruchy, znaki, które wszyscy inni ignorowali, testy, które przeprowadzała po cichu w kątach swoich obowiązków. Wyznała swój strach przed odezwaniem się, ale także swoją pewność, że Zosia nie jest niewidoma, tylko niezrozumiana. Pan Kowalski z trudem to przyswajał. Pamiętał lekarzy, niekończące się wizyty, ponure twarze, które wydawały werdykty, których nigdy nie ośmielił się kwestionować. Jak pokojówka bez wykształcenia medycznego mogła zobaczyć to, czego nie dostrzegł żaden z nich? A jednak na jego własnych oczach prawda była niezaprzeczalna. To, co nastąpiło później, było wirem wydarzeń.
Sprowadzono specjalistów, nie tych, którzy wcześniej zbagatelizowali Zosię, ale nowe głosy gotowe spojrzeć ponownie. Przeprowadzono testy, świecono światłami, rysowano wzory i powoli rzeczywistość się odkrywała. Zosia cierpiała na rzadką chorobę, która ograniczała jej wzrok, ale nie zabierała go całkowicie. Dzięki terapii, cierpliwości i odpowiedniemu leczeniu jej wzrok mógł się wzmocnić. Pan Kowalski płakał w prywatnych komnatach, gdzie nikt nie mógł go zobaczyć. Przez lata wierzył, że jego córka żyje w ciemności i w swoim cichym smutku dystansował się, bojąc się sprawić jej więcej bólu. Ale przez cały czas ona czekała, aż on zauważy, wyciągnie rękę, uwierzy. I to nie bogactwo imperiów dało jej szansę na życie, ale współczucie pokojówki, która odmówiła ignorowania prawdy. Gdy tygodnie zmieniały się w miesiące, postępy Zosi rozkwitały jak wiosna po długiej zimie. Zaczęła zauważać kolory. Niebieski jej pluszowego misia, zieleń liści w ogrodzie, złoto światła słonecznego tańczącego na podłodze. Pan Kowalski poświęcił się byciu obecnym, czytając z nią książki z obrazkami, prowadząc jej ręce, gdy malowała zabałaganione tęcze, śmiejąc się, gdy wskazywała na blask jego spinek do mankietów. Ale przede wszystkim nie mógł zapomnieć o Klarze. Jej odwaga przepisała przeznaczenie jego córki. Zaoferował jej bogactwa, awanse, wszystko, czego zapragnęła. Klara, skromna jak zawsze, prosiła tylko o to, by Zosia otrzymała miłość i czas, rzeczy, których pieniądze nigdy nie mogły kupić. Kontynuowała pracę w rezydencji, nie dla pensji, ale dla więzi, którą zbudowała z małą dziewczynką, której świat otwierał się dzień po dniu. Historia Zosi rozprzestrzeniała się cicho wśród sąsiadów, potem w całym mieście. Stała się opowieścią szeptaną na targach i w kawiarniach. Jak córka miliardera, kiedyś uważana za niewidomą, została uratowana przez serce dziewczyny służącej. Ludzie znajdowali w tym nadzieję, przypomnienie, że prawda często kryje się w nieoczekiwanych miejscach i że życzliwość ma moc zmieniania życia bardziej niż bogactwo kiedykolwiek mogłoby. Dla pana Kowalskiego przemiana była głęboka. Nie mierzył już swojej wartości kontraktami, które podpisywał, czy budynkami, które nosiły jego nazwisko, ale światłem w oczach córki, gdy biegła, by go przytulić po dniu terapii. Nie siedział już sam w salach konferencyjnych. Klękał na dywanach pokoju zabaw, budując zamki z klocków z Zosią i Klarą. Rezydencja, kiedyś cicha, teraz rozbrzmiewała śmiechem, muzyką, prostą radością dziecka odkrywającego świat, który, jak jej mówiono, nigdy nie będzie mogła zobaczyć. A Klara, choć nigdy nie szukała uznania, stała się cichym bohaterem ich historii. Dla Zosi była czymś więcej niż pokojówką. Była siostrą, której nigdy nie miała, aniołem stróżem, który widział to, czego inni nie mogli.
Dla pana Kowalskiego była przypomnieniem, że największe skarby w życiu nie znajdują się w skarbcach, ale w odwadze do troski o innych. Jeśli ta historia dotknęła waszego serca, jeśli przypomniała wam, że nawet najmniejsze akty życzliwości mogą zmienić bieg życia, proszę polubcie ten film, udostępnijcie go znajomym i zasubskrybujcie Kącik Życzliwości. Wasze wsparcie pomaga nam dalej dostarczać te życiowe, emocjonalne historie światu. Zanim skończymy, mam jedną szczególną prośbę. Proszę zostawcie komentarz poniżej. Podzielcie się tym, co ta historia dla was znaczyła lub momentem, gdy czyjaś życzliwość zmieniła wasze życie. Wasze słowa mogą zainspirować kogoś innego, kto dzisiaj potrzebuje nadziei. I tak rezydencja na skraju miasta nie była już tylko pomnikiem bogactwa. Stała się domem, gdzie światło wlewało się do okien i serc, miejscem, gdzie dziecko nauczyło się widzieć, ojciec nauczył się kochać, a pokojówka udowodniła, że nawet w najbardziej wspaniałych salach życzliwość jest najbogatszym darem ze wszystkich.